Blisko czterdzieści lat temu do światowych kin trafił Powrót Jedi. Jeszcze starsze jest kultowe Wejście Smoka. Z mieszanki tych dwóch produkcji możemy otrzymać na przykład Powrót Smoka. I byłoby to dzieło, szczególnie teraz, szczególnie bliskie kibicom krakowskiej Juvenii.
Replay.
Po wakacyjnej przerwie wracają rozgrywki Ekstraligi Rugby. Do walki o medale przystąpi dziesięć najmocniejszych krajowych klubów. W tym gronie jest jeden zespół z Małopolski. Juvenia Kraków to klub niejednoznaczny, bo z jednej strony to stały bywalec elitarnych krajowych rozgrywek, z drugiej zaś najmniej utytułowany klub w całej stawce. W gablocie Smoki, jak nazywa się graczy Juvenii, posiadają jeden krążek mistrzostw kraju, brązowy. Znacznie więcej trofeów ma na swoim koncie młodzież krakowskiego klubu, ale właśnie między innymi o tym był szósty odcinek Replaya, do którego po obejrzeniu tego materiału gorąco zachęcam zajrzeć. Wróćmy jednak do rozgrywek seniorskich. W czasie wakacyjnej przerwy, a właściwie w czasie letniego okresu przygotowawczego, w klubie wiele się zmieniło. Kluczową roszadą jest ta na stanowisku trenera. Łukasza Kościelniaka i Konrada Jarosza zastąpił Aaron Painter. O kulisach wyboru szkoleniowca pochodzącego z Nowej Zelandii mówi rzecznik Juvenii Kajetan Cyganik.
Wiosną dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w trakcie sezonu zarząd klubu stwierdził, że trzeba jakiegoś odświeżenia, trzeba wprowadzić nową myśl trenerską, może troszeczkę inaczej motywować zawodników, inaczej podejść do gry i postanowił poszukać tej myśli szkoleniowej i tego odświeżenia za granicą. Poprzez różnych menadżerów i portale, z, na których ogłaszają się trenerzy rugby z całego świata, znaleźli Arona Paintera z Nowej Zelandii, który miał już doświadczenie w prowadzeniu drużyn w Stanach Zjednoczonych, w Japonii, w Rosji, w Australii i w Nowej Zelandii. Wiele pracował z drużynami do lat dwudziestu jeden, także jak najbardziej też pasował do profilu naszej drużyny, która jest bardzo młoda. Po kilku spotkaniach na Skype'ie, rozmowach o wizji, o tym, jak widziałby trener pracę z drużyną, zarząd zdecydował się na współpracę z Aaronem Painterem. Tu trzeba też podkreślić, że trener od początku był bardzo zaangażowany. Oglądał nasze mecze będąc w Nowej Zelandii na żywo, także kończył oglądanie meczów nieraz o czwartej rano i pisał, że więcej uwag wyśle kolejnego dnia, ponieważ już idzie spać, a potem ten sam mecz potrafił obejrzeć jeszcze trzy razy, żeby wyciągnąć wszystkie najważniejsze rzeczy. Także trzeba przyznać, że od początku obserwował Juvenię, obserwował również inne mecze ekstraligowe, więc zna naszą ligę, zna potencjał innych zespołów, zna potencjał Juvenii i wie, z czym się mierzy.
Poprzedni sezon Juvenia zakończyła na ósmym miejscu. Smoki wygrały pięć meczów, przegrały trzynaście. Liderem zespołu był Ryan Van Zyl. Zawodnik z Namibii znalazł się w gronie najlepiej punktujących graczy całej ligi. Zdobył on sześćdziesiąt trzy oczka, zarówno z przyłożeń, podwyższeń, jak i z karnych. Dobra wiadomość jest taka, że Van Zyl zostaje w Juvenii. Gorsza, że krakowianie w nadchodzącym sezonie będą musieli sobie radzić bez Sama Piri i Daniela Tomanka, rugbystów, którzy w poprzednich rozgrywkach zdobyli dla klubu osiemdziesiąt dwa punkty.
Sam Piri to, to, był to jest zawodnik, który występuje na pozycji obrońcy lub środkowego. E, Tutaj zdecydował się na przejście do Lechii Gdańsk, natomiast w jego miejsce pojawił się Hanreko Van Zyl, brat Ryana. Dojdzie do niewielkiej roszady, ponieważ Hanreko będzie grać na pozycji łącznika ataku, prawdopodobnie Ryan będzie grać na pozycji obrońcy, czyli tam właśnie, gdzie grał Sam Piri, natomiast na środek ataku trafia Artur Fursenko, który wraca z Orkana Sochaczew, w którym zdobył Mistrzostwo Polski, w którym grał przez ostatnie kilka lat. Natomiast Artur jest wychowankiem Juvenii, mieszka w Krakowie od lat, także bardzo się cieszymy, że wróci i będzie na pewno sporym wzmocnieniem dla formacji ataku. Myślę, że może wnieść do gry nawet więcej niż Sam Piri na tej pozycji. Jeśli chodzi o Dana Tomanka, Dan Tomanek grał na pozycji łącznika ataku, także tutaj zarówno Ryan Van Zyl, jak i Hanreko Van Zyl mogą go zastąpić, zarówno jeśli chodzi o grę otwartą, jak i o ten obowiązek kopacza, ponieważ to jest też bardzo istotne, że Dan Tomanek był tym, który wykonywał wszystkie próby z rzutów karnych. Do Juvenii dołączył również Peter Dirhart, to jest zawodnik trzeciej linii młyna, który może grać na pozycji rwacza lub wiązacza, ma duże doświadczenie z gry w Namibii, w R P A, ale również w Izraelu, w zespołu Tel Aviv Hits. To jest zespół, który gra w Super Cup, to są rozgrywki krajów takich aspirujących do czołówki europejskiej. Grają tam najlepsze drużyny z Gruzji, z Portugalii, z Niemiec, z Belgii, no i właśnie drużyna z Izraela. Bardzo wysoki poziom, drużyna Petera doszła do półfinału, także myślę, że to też będzie zawodnik, który wniesie bardzo wiele do gry naszego młyna.
Rozgrywki Ekstraligi Rugby ruszą już w ten weekend. Juvenia sezon zainauguruje wyjazdową konfrontacją ze Skrą Warszawa. Zwycięzca spotkania zdobędzie nie tylko cenne ligowe punkty, ale także symboliczne trofeum królów. Statuetka ta jest przekazywana zwycięzcom krakowsko-warszawskich konfrontacji i obecnie znajduje się w posiadaniu ekipy z Mazowsza, przynajmniej do soboty. Na ekstraligowe emocje krakowscy kibice nie będą musieli długo czekać. Pierwszy mecz przed własną publicznością Juvenia rozegra już za tydzień. Do Krakowa przyjedzie Lechia Gdańsk. Ciekawe, jaki to będzie sezon. Czy produkcja pod tytułem Powrót Smoka będzie dla widzów przychodzących na stadion Juvenii bardziej horrorem, komedią czy filmem familijnym? I czy po zakończeniu sezonu krakowscy rugbyści zasłużą bardziej na Oscary, czy na porcję soczystych pomidorów lecących w kierunku ich twarzy?
Replay.